Hej, z tej strony wita was Dante19977 w kolejnym odcinku z SMBX. No cóż, co się na ogół robi, gdy coś ma dwie części? Wydaje się trzecią część, by zbić więcej kasy z trylogii! Chociaż Drakinpyo chyba na The Sundown nie zbija kasy, w każdym bądź razie poprosił, abym nagrał demo The Sundown 3 The Final Chapter, czyli ostateczny rozdział. No w porządku. Mówi, że to będzie jeszcze lepsze niż dwójka i jedynka. Oby, zobaczymy. Pierwszy raz jak zobaczyłem podtytuł, to byłem zdziwiony, bo wkłada się to w literki TFC jak The Final Countdown mojego autorstwa. Już wtedy oskarżyłem go o plagiat, ale po ściganiu się przez kilka sądów i tak dalej, w końcu zwrócił mi jedyne 400 382 dolary i się pogodziliśmy, w porządku. Co by se kupić? Może wreszcie kupię komputer, który udźwignie Wiedźmina 3 za te dolary. W porządku. The Sundown 3 demo. Mario albo Luigi. Mario. O, no i wszystkie sloty na zapis puste. To mi się podoba. Jaki piękny dzień! Jaki piękny dzień! Jaki piękny dzień! Déjà vu! Luigi, wstawaj już, chyba że Mario się ściął. Zaraz. Wstawaj. No dobra, wstaję! Zastanawiałem się nad ostatnimi słowami Bowsera. Tak. Powiedział, że się zemści. Nie sprecyzował, o co chodzi. Wybieramy się do krainy lawy. Musimy? Tak, musimy. Jak chcesz, to możesz popilnować grzybowej wioski. A wiesz chyba, jak tam jest. Po wykrzykniku powinno być to A, wiesz, no w sensie to A dużej litery, ale dobra. Wiem, jak tam jest. Idę stopą, chociaż przez ż z kropką powinno być, nie chcę. Tylko jeszcze powiadomimy Toadona. Jakaś nowa postać! I nie skończył tam kropką zdania, ale dobra, ładny domek. Chociaż mały dość. Jak na bohatera Mushroom Kingdom powinien mieć jakąś zajebistą willę. Cóż to kwiat, mogę tu wejść? Nie, nic. Wiecie, taka willa z hydromasażem. Ze sługusami Toadami. Można by tam żyć, grzyby na okrągło, o tak. Toadon. Wyruszam wraz z Luigim do krainy lawy, dlatego powierzam ci bardzo ważne zadanie. Musisz nakarmić naszego Spiniego i podlewać kwiaty co 15 sekund. Do usług? Raczej jednak ma, aha, to jest ogrodnik nie służący, no ale jebać to. Będzie miał też lokaja, na przykład Toad Off, bo on, Toad On i Toad Off! O Boże, jakie to zabawne. Badumc. W porządku.
Zaraz nakarmię Spinera i podleję kwiaty wyjście. Oszczędziłem ci roboty. Już nie musisz podlewać tych kwiatów. Miau. Czyli Spiner to kotek, tak? Jeśli mam być szczery, to na razie ta fabuła wygląda na trochę taką naciąganą, w sensie po prostu coś tam Bowser powiedział, więc idź kiedyś przed swoją śmiercią, więc chodźmy do krainy lawy. Powinno być jakieś takie, nie wiem, pierdolnięcie trochę, a nie... A chwila, tak, woda ma tutaj dziwny kolor trochę, ta na dole, inny niż jej góry, ale to się da poprawić. Według mnie powinien coś tam dołożyć więcej, bo tak po prostu, że Bowser coś tam powiedział, nie wiem, na przykład. Jakby przed śmiercią powiedział sekret tkwi w dmuchanej lali, to by Mario łaził po wszystkich sklepach i kupował dmuchane lale, sprawdzając, czy nic to nie da. Ale dobra. No i znowu dużo monetek, mogłem jednak wziąć Ludwika Luigiego, bo on po prostu walnie raz łbem i wszystkie monetki lecą. Widać, tu jest bardziej łasy na hajs. Aj, myślałem, że to taka ten. Musimy płynąć, nie możemy iść tą samą ścieżką co kiedyś. Tą drogą krócej teraz używamy. Aha, przepraszam, bo jak czytam SMBX, to myślę, że to jest O. Przepraszam, ta droga, której teraz używamy, jest krótsza. I chyba nie chcesz przeżyć ponownie tego koszmaru z same busami, szarymi sznyftami i bullet billami? Wiesz co? Masz rację. To był koszmar. Ale jeszcze gorsze było to, że mnie nie wziąłeś, kiedy walczyłeś przeciwko trzeciej Rzeszy. Zamknij jadaczkę, Luigi. Mnie to niezbyt obchodzi. Płyniemy. <laughs> Mario kontra Trzecia Rzesza, nasi zombie połączył siły z Bowserem i Hitlerem i Mussolinim. Za to Mario musiał przez chwilę kolaborować ze Stalinem, aby ich pokonać. Jednakże po tym, jak pokonał trzecią Rzeszę Stalin, okazało się, że to zrobił to tylko dla siebie i zniszczy świat, dobra, nieważne. Ale Józef Piłsudski został ożywiony i powstrzymał Stalina. Tia. A tak w ogóle dowcip, na co zmarł Stalin? Na szczęście! <laughs> Dobra, kolejny gówniany joke. Nie wiadomo czemu nie mogę się wynurzyć, jakaś tutaj, jakiś sufit niewidzialny. Dobra, w porządku. O, mam różnokolorowe kwiatki, to znaczy z różnych SMB. Tylko nie wiem czemu te ryby tutaj tak utknęły, czy to specjalnie i czemu warpy są źle postawione. Jesteśmy, ta droga była serio krótsza. Luigi, uważaj, Bullet Bill pędzi prosto na nas. Wow, QT.
No, Hammer Bros, ale się nie będę czepiał, bo mamy kwiatka i to jest po prostu... Z kwiatkiem można je zabić i to są w takim miejscu, że trzeba zejść do nich wręcz, żeby się dać im zranić. I ten zamek postawiłbym trochę niżej. W sensie, wiecie może o co mi chodzi, że lekko katofuje. Wieża obronna. Tutaj od razu ten, ale dziwna ta mapa świata. Aha, bo mapa świata, mówił mi Drakinpyo, ma być prymitywna. Cholera jasna, most się zawalił. Ma być prymitywna, bo to demo i on później da w pełnej wersji normalnie. Spoko. W sumie nie potrzebuję teraz mapy świata. Jak ja nienawidzę hitboxów, tych szkieletowych kup. Po prostu nie wiem, no. Wydaje mi się trochę... Czemu ja zjeżdżam? Boże, ale ze mnie debil. Nie chce mi się zbierać tych... No ej, tutaj to można trochę przestawić. O mój Boże, znowu się zaczyna. Od razu teraz jest etap trudny. Co to? Syndrom Flowera? Boże święty. Aha, oczywiście Kant. Aha, bo tutaj jest od razu kwiatki, dobrze, że to przemyślał. Syndrom Flowera po raz kolejny. Że nagle znikąd super trudny etap, który powinien być łatwy, bo na początku, nie? Dobra, teraz... Nie, po prostu nie rozumiem, nie ogarniam do końca hitboxów z tymi szkieletowymi kupami. Czasem mi wskoczyć jakby na łeb, ale nie. Jednak nie. Dobra. Ale podoba mi się zamek bardziej niż Sundown tamtych. Aj. A i tak bym stracił na tym. O Jezus. O, ale jest checkpoint. W porządku. Bo tam zamek, pamiętam, że pierwszy zamek The Sundown to było po prostu spam kupami. Okej, teraz... Czy jest to możliwe przejście w ogóle w tym miejscu bez otrzymania obrażeń? I don't think so. O, jednak mi się jakimś cudem udało. A nie ma to jak narzekać, a potem jednak przejść. Fajny zamek, tylko wydaje mi się, że nieco za trudny jak na... Dobra, nie zbijam nawet tych Yoshi Coinów, naprawdę mi niepotrzebne jedno dodatkowe życie w epizodzie, gdzie jak po prostu tyle jest monetek, że możesz spokojnie sobie nabić. Bowser! Jak przeżyłeś? Czemu jesteś taki kościsty? Nie spłonąłem w lawie. Zapomnieliście? Jestem smokożółwiem. Nie ginę od ognia.
I tak nie dowiedzieliśmy się, dlaczego jesteś taki kościsty. O Jezus, ale mnie gardło boli, jak robię takiego Bowsera. Durny głosik. <laughs> Bo mój pancerz spłonął! Życie za pancerz! Okej, czemu w takim razie nie jesteś tylko mózgiem? No, dlaczego nie jest mózgiem? Regeneruje się, żeby móc zaatakować! <laughs> Ale do tej zasranej rzeczy. Gincie, uwalone w smole, śmiecie! Czemu w smole? Więc teraz Bowser planuje najpierw smołą pierzem pokonać braci Mario, żeby ich zawstydzić. I znowu kolejny Bowser, który ma dziwny model i jest większy niż normalnie. Widzisz, trzeba było porwać się z motyką na słońce. Ała! Cóż, ta runda należy do was. Jeszcze pożałujecie! No dobra, ten etap był trudny. Nad mi Drakinpyo mówił, że ten etap będzie najtrudniejszy, czyli teraz już powinno być z górki. Ha? Ha? A i przy okazji autor epizodu kazał przekazać, ojejku, tutaj trzeba chyba trochę obniżyć, że powstanie remake The Sundown 1. Tak samo jak planuję remake Ninja Gaiden X Castlevania. Nie wiem po prostu ile tych remake'ów, tak szybko już? A kiedyś to się robiło remake'i po kilkunastu latach, teraz się robi remake'i po kilku miesiącach, latach. Niedługo będzie za kilka dni remake, remake'a, prequela, spin-offa. Co tam jeszcze? Dobra. O, listek. Super. Ups. Dobra, udało się. Tutaj jakaś dziwna woda, nie wiem o co chodzi. Czemu tutaj tak jest? Jak ktoś nie ma listka, to co ma zrobić? Nie przeskoczy chyba Marianem. Zresztą tutaj trzeba powiedzieć, nie wiem czemu tutaj jest jakby woda taka dziwna, nie wiem o co chodzi w ogóle.
No tutaj trzeba chyba coś dać, żeby gracz mógł przeżyć, bo tak to... Sorry memory, ale w niektórych momentach nie doskoczy przecież Mario, jak nie ma listka. Znaczy był dany listek, ale mógł na przykład stracić na kupie, czyli co, już nie przejdzie? What? Czemu ten checkpoint taki długi? Dobra, wezmę dwa listki, czemu nie? Listek to najlepszy power up. W sensie nie jest tak przegięty jak Tanuki i Hammer Sweet. Można sobie latać, fajnie się z nim wygląda. Co prawda, nie znam osobiście żadnego hydraulika przebierającego się za szopy, żaby, pingwiny, albo noszącego ogony i jeżdżącego na zielonych dinozaurach, ale co tam mają? Tobie pozwalam. No ten Yoshi Coin to chyba przesada. Chociaż... O Jezus, pudło tysiąclecia. Podoba mi się to, że są przeciwnicy tylko z Super Mario Worlda. W sensie, żeby nie klaszowało to. Okej, udało się. Da się przejść górą? A nie, na szczęście zamurował. No i... Bardzo dobrze. Jeszcze nie. Ale dobra, będę miał i kwiatek, i listek. Aha, no tak, tak go nie zabiję. A gdzie są tamte? Nieważne. Czas zdobyć one-upa. O, udało się, tak sobie powiedziałem, żeby nie zdobyć, a jednak się udało. Tylko naprawdę nie rozumiem, czemu i meta, i checkpoint teraz wystają. Czołgi Furii. Nice. Czołgi już teraz? Dziwne. A nie dziwiła go wieża pełna lawy i od razu z Bowserem kościstym? Nieważne, myślałem, że będzie autoscroll, a to po prostu takie czołgi. I bardzo dobrze. Pamiętam, jak się wkurwiałem w Mario na zawsze. Na ten autoscroll. I to jeszcze na tej polskiej wersji, bez... W polskiej wersji było tak, że ten... Że jak się straciło wszystkie życia, to gra się startowała i trzeba było cały świat od nowa. Ale mi się wydaje, że w tych nowszych wersjach to już tak nie ma, ale nie jestem pewien, nieważne. Fajna muzyczka. O, ale na szczęście dał takie czołgi, żeby każdy sobie poradził. Aha, po prostu dał, że bez zawracania. Spoko.
A, bo dobra. Chociaż teraz byłem jakby... Oho! Niektórzy robią rocket jumpy, a ja robię bomb jump. No. <laughs> Dobra, nie. Dobra, muszę sobie odpuścić. Zresztą po co mi te one-upy, jak to i tak demo. Po pierwsze, a po drugie w tym epizodzie to czasem życia są naprawdę sypane. Ale tamto to było po prostu miażdżący fail, jak wskakiwać w tę bombę. Stara kraina lawy level. Nie! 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 A teraz Drakinpyo się śmieje. Tak, tak, tak. Czemu znowu jest ten sam etap? Czyli znowu będą Hammer Brosy z dupy i pierdyliard przeciwników? Chociaż wygląda, jakby było łatwiejsze. Aha, w porządku, nie ma Hammer Bro, widzę. Wcześniej były w paru miejscach. Uff. Ale dalej są te gnoje, też ich nie lubię. Tak, odnosicie pewnie wrażenie, że nie lubię większości przeciwników Mario. No cóż poradzić. Dalej można sobie przeskoczyć? Dalej. Ale jest checkpoint. Dobra, może jednak przejdę to bez śmieci. No jednak jest młotkowy braciszek, ale jeden, a nie pierdyliard. W sumie to nie był taki trudny etap. Chyba ja po prostu tak jebałem, ale dobra. Gnój, gnój, gnój. No! Pierdolony Yoshi. O. Dobra, ja tu nie, dobra, jednak nie próbuję zrobić tych bonusów. Dobra, jest. Jakoś. Oh yeah, bitch! Pierdolę ten etap. One up. Dobra, jest. Tu, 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 tu. Tu. Ale podoba mi się koncept, że ten świat po prologu od razu już jest lawowy, że przyszli sprawdzić, co się stało, a nie, że taki typowy, wiecie, jak to nazwać, Our World albo Grassland. I tutaj, no dobra, można, tylko żeby nie dawać tak bloczków, że można sobie tutaj przykucnąć, o pokażę w tym miejscu i by gracza trochę walnęło. I widzę, że mogę mieć Yoshiego w zamku, fajnie. Chyba że będzie mi odebrany przy pierwszej możliwej okazji.
Właściwie mnie zawsze zastanawiało, czemu Yoshi nie wchodzi do tych zamków Super Mario World. Cyk, bo ja się trochę cykam. O, listek. O kurwa. O nie, za chwilę będzie znowu zdrada. O tak, generał Koopa będzie za wszystkim stał. Ha? Aha, miałem w to po prostu... Dobra, wygłupiłem się. Wow! Wiecie, miałem mało tych listków dziełki. O nie, zabiłem moje zwierzątko domowe. Co ono tutaj robiło? Chociaż to chyba nie ono. Okej, dobrze, że miałem wystarczająco ich dużo, żeby tu rozpieprzyć wszystko. Uff, przykro mi, Yoshi, chyba że się zdołam rozpędzić. Okej, uwaga, uwaga, znowu robię to samo i próbuję się rozpędzić i się zabijam. Jest! Okej. Teraz będę musiał stosować metodę odbijania się. Nie porzucę cię, Yoshi, już wystarczająco was dużo zabiłem, wrzucając was do przepaści. W sumie one mogły w Super Mario World 2 go też porzucić. Chyba nie wiedziały, że to biedne, niewinne dziecko będzie takim sukinsynem, co je będzie porzucał. Rzucał je do przepaści, jak będzie widział, że już po nim. Kurde, Mario jest naprawdę podły. W pierwszej części Super Mario Bros., bo to nie jest pierwsza część, bo było jeszcze Donkey Kong i Mario Bros. To tam Mario dawał gwiazdkę komunistyczną zamiast pacyfki symbolu pokoju. Mario to jest sukinsyn. Bowser! Nadal żyjesz? Tak, żyję i piję. Jestem potężniejszy niż przedtem. Ty serio się regenerujesz? Nie możemy dopuścić do tego, byś się zregenerował. <laughs> Ty serio się... Nie, po prostu nie możemy do tego dopuścić. Wow, Luigi, jesteś bardzo mądry, no. Przybyliście za późno! Już wysłałem moje wojska do Mushroom Kingdom! Gincie, gnidę! Wow! Dedukuję, że muszę porzucić Yoshiego. Ale w takim miejscu fajnym, o. Ciekawi mnie, czy ta winda będzie jechała w nieskończoność, czy w końcu zatrzyma się na... Ale to zjebałem. Czy w końcu zatrzyma się... Aaaa! Jak to? Jak go bardzo...
Jak wam się udało mnie No tak. Bowser debil. Zostawiłem Billy Gunna na podłodze. Trzeba było być takim deklem? O, South Park. Chciałeś wojny? Przegrałeś. Dyń, dyń. Zaraz, co to? Halo? Generał Hammerbro? Już przejęliście Mushroom Kingdom. Wspaniale. Teraz nic nas nie powstrzyma. Prrr. A was wykończę później i ta runda należy do was. To już runda druga. Nieźle, Kangurek Kao. O, mam już jego. Okej, wygląda na to, że to koniec dema. Okej. Znowu okej. Cóż mogę powiedzieć? Zapowiada się lepiej niż Sundown 2.1. Wygląda na to, że w pełnej wersji będzie mnóstwo zwrotów akcji, mnóstwo walk z Bowserami i oby sprawiedliwy poziom trudności, chociaż tutaj nie było źle poza pierwszym etapem. Nawet ułatwiony tamten wkurzający etap z dwójki. Ogólnie to jest w porządku. Czekam na pełną wersję i zwieńczenie tej wspaniałej trylogii o nazwie Zaćmienie, also known as The Sundown. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.